Hejka, z tej strony Ania, witam Was w nowym filmie i dzisiaj zapraszam Was na test nowości marki Catrice, więc jeżeli jesteście ciekawi, jak te kosmetyki się sprawdzą, to zapraszam Was serdecznie do oglądania. Proszę sobie wziąć do oglądania kawkę, herbatkę, jakieś ciasteczko, cokolwiek tylko chcecie, bo dzisiejszy film będzie raczej z tych dłuższych, ponieważ kosmetyków mamy aż 10, więc jak się zamknę w godzinie, to będzie dobrze. Nie, no nie będzie aż tak długo. Chyba. I moi drodzy, ja mój makijaż zaczynam oczywiście od oczu. Już mam pomalowane brwi i nałożony korektor. Jest to ten, który testowałam Wam ostatnio w teście nowości Essence. Tu możecie sobie ten filmik obejrzeć. I na pierwszy rzut w naszym teście idzie nowa paletka od Catrice. Ja je bardzo dobrze kojarzę, bo kilka dobrych lat temu testowałam Wam jedną z wersji kolorystycznych właśnie tych paletek Pro. Ta nazywa się Blushing Oceans i kosztuje 45,99. Ma pozwalać wykonać delikatny makijaż dzienny oraz przyciągający spojrzenia wieczorowy look. Mamy tu 14 cieni o różnym wykończeniu, matowych oraz metalicznych, które mają być mocno napigmentowane i łatwe do blendowania. Poza kamerą pomalowałam sobie drugie oko i na tym będziemy odtwarzać to, co tu zrobiłam. Jeżeli chodzi o tę paletkę, to mamy tutaj oczywiście lusterko. Jest ona bardzo ładnie skomponowana, mi się osobiście podoba. I pierwszym cieniem, którego sobie użyjemy, jest cień Cabana. Jest to taki neutralny, codzienny brązik i ja go sobie użyję na całą moją górną powiekę. Jeżeli chodzi o te matowe cienie, to one się troszeczkę w opakowaniu osypują, jednak zobaczcie, jaki jest tutaj spoko pigment i też bardzo szybko się na nich pracuje, bo chwila, moment i już mamy tutaj wszystko wyblendowane tak, jakbym chciała. Następnym cieniem, którego sobie użyjemy, jest cień Cave i to jest już taki bardziej odcień lekko burgundowo-różowy. Ładnie się one ze sobą łączą. Dawno nie robiłam takiego mocnego makijażu, więc dzisiaj się wyżyję. Ale powiem Wam w sekrecie, tylko nikomu nie mówcie, że od jakiegoś czasu tak chodzi mi po głowie taka myśl, żeby wrócić do tych artystycznych, kolorowych makijaży, które robiłam kiedyś. Ale na razie to jest jeszcze tylko w mojej głowie. Zobaczymy, czy mi się to uda zrealizować, bo się troszeczkę na takie makijaże zamknęłam. A wiecie, czasem może fajnie byłoby otworzyć się na nowo. Kolejnym cieniem, którego użyjemy, jest Beach Flirt i jest to taki malinowy, piękny, różowy odcień. Jest on trochę jaśniejszy na pewno niż ten cień Cave i go będziemy sobie używać tutaj bardziej tak w centralną część mojego oka, ale w dalszym ciągu idąc do zewnętrznej strony, nie do środka. Normalnie czuję się, jakbym nagrywała jakiś poważny tutorial makijażowy, jak za starych dobrych czasów. Teraz będę robiła, jakby to ująć w ładnych słowach, taką nieestetyczną kreskę i w tym celu użyję sobie cienia Palm. I to już jest taki typowy burgund. Biorę sobie ten cień i maluję. Tutaj najistotniejsze jest to, żeby się nie skupiać, żeby to wyszło jakoś, wiecie, turbo perfekcyjnie. Po prostu mam mieć taką iluzję kreski. Czajcie, o co chodzi? I chyba to widzicie, mam taką nadzieję. Jak nie, to Wam teraz przepięknie zbliżę. I teraz biorę pędzelek do eyelinera, ten sam cień i będę tutaj właśnie od wewnętrznej strony robiła taką cieńszą kreskę, bo tutaj akurat już musimy być bardziej szczegółowi.
I teraz polecimy z trzema błyszczącymi cieniami. Na pierwszy rzut pójdzie Seashell. I ja będę go nakładała palcem od wewnętrznej strony, właśnie w ten sposób, jak teraz Wam pokazuję. I palcem one się nakładają bezproblemowo. Następny cień to będzie Glam Bronze i go użyję sobie bardziej tutaj w centralną część mojej powieki. Jeżeli chodzi o te błyski, to z tego co mogę zauważyć, to one się aż tak mocno nie osypują jak te matowe cienie. I ostatni błyszczący cień, którego sobie użyjemy na górną powiekę, będzie to cień Bonfire. I ten cień nałożę tak jakby troszeczkę na ten brązowy cień, który nakładaliśmy przed chwilą i wszystko sobie tutaj ładnie wyblenduję czystym pędzelkiem. Intensywne blendowanie. I ostatnim punktem, jeżeli chodzi o górną powiekę, jest dopracowanie tej kreski. W tym celu użyjemy sobie najciemniejszego cienia z tej paletki Deep Dive. Jest to taki bardzo ciemny brąz. I potrzebujemy tutaj bardzo precyzyjnego pędzelka. Ja mam tutaj taki do eyelinera i trochę cierpliwości. I zabawa trwa w najlepsze. Jak Wam się tutaj nie zrobi taka ostra kreska, to wystarczy tak podważyć sobie powiekę, przeciągnąć i proszę bardzo, kreska aż mi wylądowała tutaj gdzieś na skroni, ale jest przynajmniej ostra, prawda? Nie no, moi mili, tą kreską to by można było kogoś pociąć. I ostatni cień, jakiego sobie użyję w dzisiejszym makijażu, jest to błyszczący cień Pink Sand. On ma taką masełkową, bardzo przyjemną formułę i nałożę sobie go od zewnętrznej strony. Nie będę go sobie żałowała w tym miejscu, bo chciałam, żeby właśnie tutaj był taki dosyć mocny akcent. I gotowe. Teraz na przebitkach możecie sobie zobaczyć różnicę bez tych cieni oraz z nimi. Jak dla mnie zapewniają one naprawdę bardzo fajny efekt, przyjemnie się na nich pracuje, nie miałam tutaj większego problemu. Pigmentacja też jest w porządku. Możemy też sobie budować intensywność tych cieni w zależności od tego, co chcemy na powiekach uzyskać, więc bardzo fajnie, bo sprawia to, że ta paletka jest jeszcze bardziej uniwersalna, bo nadaje się faktycznie zarówno do takich dziennych makijaży, jak i bardziej wieczorowych. Jedyne, na co bym zwróciła w tym momencie uwagę, to jest osyp tych cieni. One w tym momencie jak na razie nie pozbierały się w załamaniach, ale oczywiście zobaczymy sobie, jak to będzie po czasie. Na razie jest wszystko w porządku. Teraz czas zająć się rzęsami. Mam tutaj dwa produkty, dlatego jak pewnie dobrze wiecie, najpierw przetestujemy sobie tusz, ja Wam pokażę, jak on wygląda solo, a potem dokleimy sobie sztuczne rzęsy. I maskara nazywa się Pure False Lash, kosztuje 21,99 i ma być ona wydłużająca i podkręcająca rzęsy, ma wyprofilowaną szczoteczkę z włókna, która idealnie je rozczesuje. Formuła tuszu pozwala na stworzenie indywidualnego efektu sztucznych rzęs w zależności od nastroju. Ciekawe. Ja mam dzisiaj nastrój, jak widać, na coś ekstra i jeżeli chodzi o opakowanie tej maskary, to jest ono bardzo estetyczne i eleganckie, więc przejdźmy sobie do nałożenia jej na moje rzęsy. Ta szczoteczka, jak możecie zobaczyć, jest dosyć cienka i wydaje mi się, że ona się idealnie sprawdzi w momencie, gdy będziemy chcieli nią dotrzeć do tych najmniejszych rzęsek od wewnętrznej strony, więc sprawdźmy to. Ostatnio bardzo pozytywnie zaskoczyła mnie ta nowa maskara z Maybelline. Zobaczymy sobie, jak będzie w przypadku tej z Catrice, bo na razie z tego co widzę, to ona bardzo ładnie rozdziela rzęsy, lekko je wydłuża, czyli faktycznie robi to, co producent nam tutaj obiecał.
No i tak jak myślałam, właśnie ta szczoteczka pozwala dotrzeć do tych najmniejszych rzęsek od wewnątrz. Więc super, bo ja osobiście zawsze mam z tym problem. No i druga warstwa je tak delikatnie też oprócz tego wydłużenia pogrubia, ale jak na razie nie są one absolutnie posklejane i też nie potworzyły się grudki, więc super. No grudki może się i tutaj nie potworzyły, ale za to się ubabrałam. Tak się prezentuje różnica pomiędzy oczami. Możecie dać znać w komentarzach, co myślicie, ale wydaje mi się, że jest całkiem spoko. Przyjemnie się tym tuszem maluje rzęsy. To jest chyba ogólnie mój pierwszy tusz z Catrice. W ogóle siedzę tak powyginana, ale zawsze jak maluję drugie oko, to przybieram jakieś dziwne formy. I tak to przed chwilą była łapka Mukusia, bo sobie słodziaczek obok mnie teraz śpi. I tak się prezentuje efekt przed oraz po użyciu tego tuszu. Ja uważam, że zapewnia on taki właśnie bardzo estetyczny efekt na rzęsach. Są one bardzo ładnie rozdzielone, wydłużone, nie są posklejane i poziom czerni jest naprawdę w porządku. Myślę, że te sztuczne rzęsy, które trzymam teraz w ręce, dodadzą temu makijażowi jeszcze większego charakteru. Mają być one ultra lekkie, wygodne i są one wielokrotnego użytku. Mamy do nich dołączony oczywiście klej i są one na takim cienkim pasku. Pierwsze użycie, no to trzeba je sobie tutaj pod gały dopasować, no i myślę, że dwa pierwsze rzędy muszą zostać obcięte, dlatego też robimy cięcie. Pyk! I gotowe. Użyjemy sobie oczywiście kleju dołączonego do zestawu, no bo musimy zobaczyć, czy jest on coś wart. I doklejamy i właśnie te rzęsy zapewniają faktycznie taki efekt bardzo mocnego pogrubienia, zagęszczenia. Ładnie to wygląda, tylko żebym jeszcze to dobrze tutaj przykleiła. O, siadło. A na zbliżeniu tak prezentuje się różnica. Bardzo podoba mi się, jak te rzęsy są skrojone, ponieważ one sprawiają wrażenie właśnie takiego mega fajnego kociego oka. Jak dla mnie, jeżeli chodzi o wygodę, to one są bardzo podobne do tych rzęs z Ardell. Po prostu są niewyczuwalne na powiece. Teraz na przebitkach możecie sobie zobaczyć efekt, jaki robią te rzęsy. Jak dla mnie aplikacja ich była absolutnie bezproblemowa. Zapewniają bardzo taki efekt glamour. Są one zdecydowanie mocno zagęszczające i wydłużające. Myślę, że będą się fajnie sprawdzały właśnie do takich mocniejszych makijaży. Wśród nowości Catrice pojawił się też nowy podkład, który mnie bardzo zaciekawił. Nazywa się on Nude Drop Tinted Serum Foundation i kosztuje 41,99. Ogólnie w gamie jest dostępnych sporo odcieni, ja mam akurat 010N. Ma mieć działanie podkładu, ale po nałożeniu ma być lekki jak serum, zapewniać ma cerze promienny wygląd, ma też dawać się stopniować od krycia lekkiego do średniego, zawiera kwas hialuronowy, witaminę E i ma pigmenty, które mają się dopasowywać do naturalnego koloru naszej cery. Opakowanie mamy oczywiście z pipetką, ja kocham takie najbardziej. Ale dostrzegłam ostatnio też taką zależność, że w sumie im bardziej nie lubię opakowania, tym bardziej przypada mi do gustu produkt, który się w nim znajduje. Fakty. Więc zobaczymy, czy moja teoria się potwierdzi i przejdźmy sobie do zaaplikowania go na moją twarz. Jego konsystencja należy do tych rzadkich, jak możecie zobaczyć, ponieważ on tutaj nam już spływa. I lecimy z aplikacją. Jak możecie zobaczyć, tak jak Wam mówiłam, on jest dosyć jasny, ale bardzo dobrze radzi sobie z wyrównaniem kolorytu oraz zaczerwienień. On jest bardzo taki delikatny, jego krycie nie powiedziałabym, że jest jakieś turbomocne, Ale niby też możemy je sobie tutaj budować od niskiego do średniego. Jednak wydaje mi się, że nawet nie będę musiała tego robić, bo ta jedna warstwa jest w zupełności wystarczająca. No i przepięknie się zmaczował z moją szyją. Ostatnio testowałam Wam też ten tint z Maybelline, tą nowość, i powiem Wam, że w przypadku zarówno tego produktu, jak i właśnie tamtego, ich taką cechą wspólną jest dosyć intensywny zapach, ale w przypadku tego z Catrice jest on troszeczkę bardziej taki przyjemny. On się też bardzo ładnie stapia z cerą, ale uważam w jego przypadku, że to jest już taki bardziej typowy podkład niż tint, ale za to jest bardzo lekki i też niewyczuwalny. Fajnie wygląda, podoba mi się, zaraz Wam pokażę na zbliżeniach. Bo zobaczcie sobie go teraz z bliska. Jeżeli chodzi o policzki, to on przepięknie wyrównał pory i bardzo ładnie wygląda. Zapewnił efekt takiej skóry, która jest lekko rozświetlona. Ten efekt nie jest jakiś mokry, to jest takie bardziej satynowe wykończenie. Jest przelekki i niewyczuwalny i faktycznie ta cera wygląda w tym momencie na taką bardziej promienną. Krycie tak przy jednej warstwie na luzie mogę powiedzieć, że jest takie niskie w stronę średniego i przesympatycznie to wygląda, ale jeżeli miałabym tutaj powiedzieć już o takich większych jakichś niedoskonałościach, to one mogą Wam przebijać, ponieważ on ich Wam nie zakryje. Po nałożeniu podkładu wypadałoby się przypudrować i w tym celu użyję sobie sypkiego pudru. Nazywa się on Invisible Matte Loose Powder i kosztuje 26,99. Ma matowić cerę, zmniejszać pory i mieć niezwykle lekką, aksamitną formułę i utrwalać nasz makijaż. Jest dostępny w jednym transparentnym odcieniu. I uwierzycie, że on jest wyprodukowany w Polsce? I on jest bardzo drobniutko zmielony. Zobaczmy więc sobie, jak on sobie poradzi z ogarnięciem tego świecenia się na twarzy. Lecimy z tematem. No i powiem Wam ja, że wygładził przepięknie, zniwelował świecenie się. Cudnie wygląda. Jak ja lubię takie pudry. On właśnie przez to, że jest taki drobno zmielony, to się idealnie z tą cerą stapia i się nie odznacza. Trzeba mu przyznać, że bardzo dobrze sobie radzi z zahamowaniem świecenia się. Boże, daj mi siły do mnie samej. Na przebitkach możecie zobaczyć różnicę i naprawdę radzi on sobie świetnie. W bardzo dobrym stopniu po pierwsze zahamował świecenie się, a po drugie przepięknie wygładził skórę. I też na cerze nie wygląda on sucho. Wiem, że gdybym tego teraz nie powiedziała, to byście się nawet nie skapnęli, ale na chwilę mnie nie było. Musiałam wyjść awaryjnie z mukim, trochę przemarzłam, widać to po dłoniach. W tym kraju to nawet pogoda jest zła. Ale z tego co pamiętam, skończyliśmy na pudrze, więc teraz przyszedł czas na konturowanie. I mam tutaj taką mini paletkę, nazywa się Holiday Skin i kosztuje 26,99. Mamy tu matowy bronzer i błyszczący rozświetlacz do konturowania i podkreślania rysów twarzy. Mają one być mocno napigmentowane i łatwe do blendowania. Mają również pozostawiać efekt wakacyjnej opalenizny. Bronzer, z tego co mogę zauważyć, jest dosyć ciepły i troszeczkę się osypuje w opakowaniu. Ale jeżeli chodzi o efekt na twarzy, to zapewnia taki bardzo delikatny.
Zobaczymy sobie, czy możemy go zbudować, bo jak na razie jest tak bardzo, bardzo delikatnie, ale już przy drugiej warstwie myślę, że jest konkretniej, więc to w sumie też zależy od tego, co chcecie uzyskać. Ten bronzer ogólnie jest matowy i nie ma tutaj absolutnie żadnego problemu z wyblendowaniem go i też bardzo ładnie on wygląda nałożony na te inne kosmetyki, nic się tutaj, wiecie, nie zepsuło, jest wszystko w jak najlepszym porządku. Konturujemy dalej. Jeszcze został mi nos do wykonturowania, ale bardzo podoba mi się ten subtelny efekt, który ten bronzer zapewnia. Poza kamerą nałożyłam sobie róż na policzki bardzo delikatnie i przejdźmy sobie teraz do rozświetlacza. On tutaj w opakowaniu wygląda na taki lekko złoty, ale zobaczmy, jaki efekt zapewni on na policzku. No i proszę Państwa, jest ładnie. Zobaczcie sobie na ten przepiękny efekt tafli, no cudo. Jak tamten z Essence, który Wam testowałam, był taki bardziej szampański, tak ten trochę bardziej wpada w złoty odcień, ale co najważniejsze, nie robi chyba ciemniejszej poświaty, przynajmniej ja jej nie widzę, nie wiem jak to będzie w kamerze, ale tak na żywo, serio, nic takiego nie ma. I to jest już przy jednej warstwie taki mocniejszy efekt rozświetlenia. Cudny, idealny będzie na lato. Uważam, że nie tylko będzie się on super nadawał tutaj właśnie do rozświetlania policzków, ale też do rozświetlania na przykład ciała. A co mi szkodzi, nałożę go tu sobie. I fajnie ten zestaw wypadł. Teraz na przebitkach możecie sobie zobaczyć efekt bez tych produktów do konturowania oraz z nimi. Zdecydowanie najbardziej moje serce w tym momencie skradł ten rozświetlacz, bo również wydaje mi się, że on będzie bardzo uniwersalny, ale bronzer też jest niczego sobie, bo naprawdę nie miałam tutaj żadnego problemu z jego aplikacją. Możemy stopniować sobie jego intensywność, no i nie robi on plam. W końcu możemy przejść do ust i przetestujemy sobie powiększające usta błyszczyki. Nazywają się one Plump It Up Lip Booster i kosztują 18,49. Ogólnie dostępnych jest 5 odcieni, ja mam dla Was dwa i jest to 0,20 i 0,40. Mają one sprawiać, aby nasze usta były pełniejsze i pięknie lśniły. W składzie znajdziemy m.in. mentol i witaminę E i one mają pozostawiać na ustach takie uczucie mrowienia i chłodzenia. Pokażę Wam, jak oba te błyszczyki wyglądają na ustach, ale zanim to, no to przetestujemy sobie pierwszy z nich, czyli tą 0,20. Jak możecie zobaczyć, one mają bardzo duży i fajny aplikator. I zrobimy sobie oczywiście małe porównanie przed i po, czy te usta będą faktycznie powiększone, dlatego przechodzę do nałożenia go na moje usta i od razu czuć ten mentol i to tak konkretnie. Jak sobie tak teraz czekamy na efekty, to może chwilę o tym błyszczyku pogadamy. Jeżeli chodzi o komfort na ustach, to jest bardzo komfortowy, to raz. Błysk uważam, że jest bardzo fajny. On jest taki lekko mleczny, ale transparentny. Transparentno-mleczny, tak bym to ujęła. I wyczuwalne jest to uczucie chłodzenia. Tylko że powiem Wam, że w porównaniu na przykład do takich innych błyszczyków, jakich używałam na przykład, które piekły na ustach, to to, co jest w tym przypadku, jest bardzo przyjemne. Minęło już trochę czasu i tak prezentuje się różnica. Jak dla mnie jest ona bardzo subtelna, ale usta z tym błyszczykiem wyglądają bardzo ładnie. Teraz macie porównanie tych obu odcieni, z czego ta 040 jest z takim lekkim kolorem. Nie sklejają one ust, ani też z nich nie spływają i przepięknie się błyszczą. Obydwa mi się mega podobają i co jest ciekawe, cały czas jest wyczuwalny ten efekt chłodzenia na nich. Możecie mi dać znać w komentarzach, który odcień się Wam bardziej podobał. Ja teraz sobie ten błyszczyk zmyję i przejdziemy do nałożenia pomadki. Zobaczcie, ściągłam sobie ten błyszczyk i oprócz tego, że w dalszym ciągu czuję ten efekt chłodzenia, to usta są bardziej czerwone. Jest to, myślę, zauważalne w porównaniu do tego, co mam zazwyczaj. Widzicie wy to? I przejdźmy sobie do ostatnich produktów, które sprawdzimy sobie w dzisiejszym teście i są to pomadki. Nazywają się one Scandalous Matte Lipstick i kosztują 21,99. Dostępnych ogólnie jest aż 8 odcieni. Ja mam dwa, 0,20, taką nude i 0,40 lekko różową. Te pomadki mają nawilżającą i jednocześnie matową formułę. Według producenta mają zapewniać komfortowy i długotrwały efekt. Zawierają w składzie kwas hialuronowy, masło shea i olejek z marakui. Zaczniemy sobie od tego kolorka 0,20. To jest taki bardziej nudziak, ale myślę, że zostaniemy do testu na cały dzień z tą 0,40, dlatego też taka kolejność. Przechodzę do aplikacji. Nie będę nakładała konturówki, chcę Wam pokazać, jak one wyglądają solo. I ten odcień bardzo mi przypomina tą pomadkę z L'Oreala, którą Wam testowałam ostatnio, tą 172. Mega są do siebie podobne. Jeżeli chodzi o sposób aplikacji, to jest on jak najbardziej bezproblemowy. Te pomadki są bardzo kremowe i faktycznie zapewniają taki efekt nawilżenia, ale nie uważam, że one na ustach są matowe, takie w 100%. Wydaje mi się, że bardziej jest to taki satynowy efekt, bardzo ładny, albo welurowy. Też by można było tak określić. Zróbmy sobie jeszcze test buziaka, żeby zobaczyć, czy te pomadki się odbijają. Odbijają się. Teraz na przebitkach możecie zobaczyć, jak te kolory prezentują się na ustach. Ja jestem zdecydowanie większą fanką tej 0,40. Ok, kochani, na chwilę obecną przetestowaliśmy sobie wszystkie kosmetyki, więc spotkamy się tutaj pod wieczór na podsumowaniu. Hej, ja witam Was już na podsumowaniu naszego dzisiejszego testu kosmetyków Catrice i tak wygląda moja twarz po całym dniu. Nie ma źle, co nie? Zaczniemy sobie od błyszczyków. Super są, dają efekt chłodzenia, który się przez długi czas utrzymuje. Do tego lekko je powiększają, ale nie spodziewajcie się tutaj takiego efektu jakiegoś mega dużego powiększenia. To jest raczej coś takiego subtelnego. Trwałość jest tutaj typowa jak w przypadku błyszczyków. Nie spływają z ust i też ich nie sklejają i mają bardzo wygodny, duży aplikator. Te dwa kolory, które Wam dzisiaj pokazałam, one nie mają w sobie drobinek, zapewniają taki bardzo mokry efekt na ustach. I przepięknie się błyszczą. Jak już przy ustach jesteśmy, to sobie je skończmy i przejdźmy do pomadek. Moim zdecydowanym faworytem jest ta 0,40. Dają takie matowo-satynowe wykończenie na ustach. Ich pigmentacja jest bardzo dobra. Trwałość jest taka standardowa jak na pomadki tego typu. Odbijają się, więc nie zastygają. Zjadają się one dosyć równomiernie i nie przesuszają ust, a co najważniejsze, przepięknie się na nich prezentują. Przejdźmy sobie teraz do omówienia sztucznych rzęs i co o nich myślę? Też są fajne. Tylko zauważyłam, że tutaj coś z przodu już mi się zaczęło odklejać, ale też używałam tutaj kleju, który był dołączony do zestawu. Myślę, że jakbym użyła mojego, to tego problemu by absolutnie nie było. Jeżeli chodzi o ten model, to on zapewnia taki efekt kociego oka i takiej dużej objętości, więc jeżeli szukacie takich Rzęs, to myślę, że te by były spoko, ponieważ są one bardzo komfortowe i mają taki cienki pasek, przez co są absolutnie niewyczuwalne. Przez cały dzień nosiło mi się je bardzo komfortowo. Zaskoczyła mnie, powiem Wam szczerze, ta paletka do konturowania, bo zarówno i bronzer, jak i rozświetlacz mi się bardzo spodobały. Rozświetlacz daje taki piękny złoty efekt tafli bez ciemniejszej poświaty i bez dużych drobinek. Jest taki gładki na policzku i można go też używać na ciało i wygląda bardzo fajnie. I jest on też dosyć intensywny. Bronzer natomiast ma taką optymalną pigmentację i pozwala się stopniować, przepięknie się blenduje i nie robi plam. I zarówno rozświetlacz, jak i bronzer utrzymały się bez zarzutu przez cały dzień. Teraz omówimy sobie podkład i powiem Wam, że nie ma źle. Wiadomo, troszeczkę się wyświeciłam, ale bardzo mi się podoba efekt, jaki on zapewnił na twarzy i jak się fajnie utrzymał. Jest on oczywiście lekki, komfortowy i niewyczuwalny, bardzo dobrze po czasie wygląda. Trwałość jest serio świetna, zszedł mi w sumie tylko z nosa i z brody w niewielkim stopniu. Świetnie wygładza skórę, przy okazji nie wyglądając ciężko ani sucho. Krycie ma niskie, maksymalnie średnie, może mieć on problem z zakryciem jakichś większych niedoskonałości, ale za to nigdzie się nie zebrał i nie popodkreślał zmarszczek. Wykończenie ma takie bardziej satynowe i też co mi się podoba, to to, że pory nie są po całym dniu jakoś tak mocno uwidocznione. Daje też, uważam, taki bardzo ładny efekt upiększenia na twarzy. Nie zważył się nigdzie, ale troszeczkę ciemnieje i jego konsystencja jest bardzo przyjemna, tak samo jak aplikacja. No i ma on troszeczkę intensywny zapach, więc jeżeli takie coś Wam przeszkadza, to oczywiście Was o tym informuję, jednak w momencie, gdy go nałożycie na twarz, ten zapach jest już niewyczuwalny. I ogólnie, jeżeli o niego chodzi, to jestem jak najbardziej na tak i on również z tym podkładem z Maybelline wpada w takich moich teraz ulubieńców podkładowych, których będę sobie używała w najbliższym czasie. Spoko i poprawny jest też ten puder. Trwałość ma on taką standardową, ale muszę przyznać, że on cudownie wygładza cerę. Dosłownie niweluje wszystko, cera jest gładka i wygląda przepięknie. Widzieliście to na przebitkach, widzicie to też teraz. Wiadomo, ja jestem teraz troszeczkę bardziej wyświecona, więc to też wygląda inaczej, ale w dalszym ciągu uważam, że wygląda to serio dobrze. Ślicznie się wtapia, nie odznacza i niczego nie podkreśla i daje taki konkretny, matowy efekt na skórze, który utrzymuje się przez dobre kilka godzin. Paletka. Ja myślę, że po oczach widzicie, że jest naprawdę dobrze. Cienie się utrzymały przez cały dzień, nie straciły też na swojej intensywności. Cienie są bardzo łatwe do pracy, fajnie się blendują, pigment jest w porządku i też nigdzie się one nie zebrały ani nie osypały po całym dniu. Jeżeli szukacie czegoś takiego w takich odcieniach, to jak najbardziej możecie sobie ją sprawdzić. I na koniec tusz i już zaraz będzie koniec tego filmu. Zapewnia naprawdę bardzo ładny, taki naturalny efekt, ładnie rozdziela rzęsy. Ta szczoteczka też jest mega precyzyjna i ułatwia bardzo aplikację tego tuszu. Rzęski są bardzo dobrze podkreślone, wydłużone, też nie zrobiły mi się tutaj żadne grudki, ani też nigdzie się ten tusz nie poodbijał. No co ja mogę tutaj więcej powiedzieć? Fajny, uniwersalny tusz na co dzień. Poziom czerni jest również w porządku. Dajcie mi koniecznie znać, które kosmetyki z tego testu podobały Wam się najbardziej, a z mojej strony jest to już wszystko i widzimy się w kolejnym filmie. Buźka, papa! Mua!